Hasło, co?
O nie.
Ale super hasło wymyśliłem.
Ja też tak bardzo pomysłem.
<laughs> Super pomysłowe hasło.
Ja przyznam też, że używam maksimum mojej inteligencji.
O kurde, ale grube hasło.
O nie. <laughs>
<laughs> O kurde, no powiem, że pojebane.
Moje zdolności rysownicze są właśnie teraz spełniane w tym momencie.
Mówisz?
Dokładnie. Super hasło mi się trafiło.
Bardzo się cieszymy z tego, co właśnie się odwala.
Jest, a, widzę.
<laughs> Ale super po prostu, no lepiej być nie mogło. <laughs> Co to więcej narysować, no ja nie wiem. Ja nie mam pojęcia. Jakie opakowanie ma kostka masła? Oj, nie, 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 bez przesady. Koty liżą masło. <laughs> Mówisz? Bardzo ładny ser. No właśnie tak kurde, ktoś by jeszcze powie, że to ser.
Tak, to jest dobrze, dobrze chyba to hasło narysowałem.
<laughs> Nie wytrzymam po prostu. <laughs> Mam nadzieję, że podoba wam się mój kot. <laughs> O, bardzo mi się to podoba. O nie.
Wow.
<laughs> Tym bardziej wyjdzie, że to ser. Nieprawda. Co? Delicje szampańskie gorzkie? Co? Kurna, to bardziej taki biszkopt trzeba narysować. To taki... Coś takiego. Nadzienie będzie takie... Taki blady róż. I na górze będzie czekolada. Czekolada bardziej powinna być chyba brązowa. Bardziej taką brązową sobie zrobimy. Niż czarną. <laughs> Teraz dorysujemy sobie szampan. No bardziej. Może nie tak. Wytrawny jest gorzki? Wytrawny taki trochę gorzki chyba, nie? Czekajcie. Kurde. <laughs> Nie mam pojęcia. Nie, nigdy bym nie zrozumiał, o co tu chodzi. <laughs> Twoja stara, co to jest? Twoja stara wysyła dziecko w bananie w niebo.
Dobra, ciekawe jakie historie powstały.
Okej.
Przekonajmy się.
Twoja stara to kopara.
Oj, świetna historia.
Twoja stara to kopara, proste.
Twoja stara to bananowa kopara.
A, proste.
Twoja stara wysyła dziecko w bananie.
Bananowa No cóż, wyszło nieźle całkiem.
Wpatka, ty na tablecie jesteś?
Bladi wypadł z piekarnika.
To było dobrze narysowane.
Bladii wypadł z piekarnika. O kurde, elo, elo!
Bladii wyjebał się z piekarnika.
No elegancko.
O nie!
Bladii oślepł od grania na Amidze.
To była Amiga. Ale
Tak było, no, tak było.
Dobrze poszło.
Karigoda jest mistrzem talizmana. To jego ulubiona gra.
Bladii, nienawidzę za to.
Karigoda uwielbia grać.
Ładnie poszło.
No.
Nie no, to biznes tour narysowałeś.
Ej, no co, nie pamiętam jak to wygląda.
No, biznes toura narysowałeś tutaj bardziej. Ach, no niestety.
To wyglądało jak biznes tour.
Ale wiedziałem, o co chodzi.
No, wyglądało mega jak biznes tour, co nie?
A, to się czepiacie.
Masło.
To było piękne.
Czemu jest jakiś szczur?
Koty liżą masło.
No tak, no przecież narysował kota tam, co nie?
No,
O, jak ładnie kitku liżą masło, co nie?
no. Piękne, kitku.
Liżą masło.
O, i elegancko, co nie? Jak wpatka coś narysuje.
Zaszło.
Cały czas mi pisał, że chomiki. Że o, chomiki pomyliłeś z kotami. No.
A, Karigoda skumał, że to ten, że to są koty.
Dobrze narysowałaś, no.
Przepraszam za hasło, ale znalazłem po prostu obok.
O, Karigoda, piłeś?
Tak.
No.
Polecam, nawet ciekawe.
Prosty, taki rebus.
Delicje szampańskie gorzkie.
Ja wiem, jak to się skończyło. Ja wiem, jak to się skończyło. Ja źle przeczytałam.
Delicja szampan gorzki.
Karigoda posmakował szamba i było gorzkie.
Nie widzisz trzech warstw tam?
Wyszło dosyć podobnie.
To rzeczywiście źle się potoczyło, no.
No dobra, dołączył. Dawajcie jeszcze raz, bo Mandy nas dołączył.
Dzwoni ktoś do mnie, a ja nie jestem.
Pewnie.
A nie. Nie możesz tak.
Czekajcie.
Pewnie pizza.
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 Albo on nie
Co?
Mandy gra.
Ja gram.
Mandy gra na następną kolejkę.
Nie wiem, czy gra, bo coś nie wbił.
Projekt o nazwie Ekologiczne Województwo. Ma on na celu przede wszystkim uświadamianie oraz wspieranie finansowe mieszkańców wybranych regionów w Polsce. Chodzi tutaj o bezzwrotne wsparcie w zakresie paneli fotowoltaicznych w wysokości do
Spytaj, czy jest botem, to ja znam
O.
Pani w ogóle o tym projekcie?
Nie, nie słyszałam, proszę mi opowiedzieć.
Z tej strony Alicja Kołodziej z Regionalnego Centrum
Tak.
Za długie, krótkie komunikaty.
Tak, słucham.
Niech pani mi opowie o tym projekcie.
Program Ekologiczne Województwo powstał w związku ze zobowiązaniami w sprawie zmian energetycznych do roku 2030, do której przystąpiła oczywiście również Polska.
Spróbuj trzy razy spierdalaj, też działa.
Rozumiem, dlatego właśnie uruchomiliśmy oficjalną stronę.
Zajebiście.
Tak, słucham.
No mówię, że zajebiście. A no, to co mam zrobić?
Spytaj, czy jest botem.
Przede wszystkim rozumiem, że pani mieszka w domu jednorodzinnym, tak?
Nie, nie mieszkam, ale mogę mieszkać.
Dla pani nawet mogę się przeprowadzić.
Proszę pani, jakie to ma znaczenie w sytuacji naszej tutaj relacji między mną a panią?
Mhm, rozumiem.
To nie ma sensu.
Nie, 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 proszę się nie rozłączać.
Źle poprowadziłeś.
Ajajaj.
No, niestety nie zdałaś tego questa.
Sadgę.
Trzy razy jak się nie dogada, to
Ale ja przeszłam kiedyś, jest na YouTubie filmik ze mną, jak przeszłam prawie całe i wszystkie ścieżki dialogowe.
Oddzwonić.
Jeszcze raz Karigoda, co się zrobi, to kończy?
Jak trzy razy nie zrozumie twojej komendy, to kończy.
Kurde, sadgę.
Co? A to nie człowiek tam siedzi?
<laughs> No jak to?
Ja zawsze rozmawiałem tam, co nie?
To wam polecam. Filmik jest na YouTubie ze mną, jak gadam z tym. Tam ktoś wrzucił z mojej moderacji.
To nie no.
I ja zawsze odbieram na streamie, bo ja chcę przejść jak wszystkie ścieżki dialogowe.
No, nic dziwnego, każdy chciał przejść wszystkie
Każdy chciał.
Jak dla pani to mogę mieszkać nawet w szambie.
Dobra, odpalaj grę.
Gramy w Gartika.
Nie, bo Junior.
Normalną?
O,
No dobra, trzeba pora na hasło. Niech będzie takie cudowne hasło. <laughs> Tam dobre. Dobra, w ogóle mogę kwadrata po prostu użyć. Takiego pustego. O, i tak sobie zrobię.
Dobra. <laughs> Dobra. Jeszcze na dachu zrobimy sobie jakieś te panele fotowoltaiczne. Dobra. No i zrobimy takie.
Nie no, chłopaki, jak wam idzie?
Nie no, ja już dawno
Ciężko, to masz ten rysik.
Jo.
Ja też.
narysowałem, no.
Ale ja jestem zajętym człowiekiem.
Po prostu eybi chce być precyzyjny, jeśli chodzi o
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Dokładnie.
rysunki, dlatego tak się ten...
Tak, żeby po prostu, no wiadomo, żeby to tam gdzieś nie zbłądziło po drodze.
No. Dokładnie.
Żebyście sobie nie myśleli.
Na którymś z zakrętów. Nie, eybi, jak ty powiesz, to już jest powiedziane.
A co powiedziałem? Bo nawet nie pamiętam.
Jak eybi coś powie, to powiedziane jest.
<laughs>
<laughs>
Dobra. Dobra, zrobiłem. Ja muszę coś zrobić precyzyjnie po prostu. To jest, może to jest zbyt ważny rysunek.
Jak ktoś nie zgadnie mojego, to będzie mi smutno.
A ja chyba wiem, które było twoje.
Bo się postarałam. Nie wiesz.
A nie, a bo to teraz rysowałaś i o tym mówisz. Co to jest?
Kurwa, ale czemu wy używacie 200 kolorów do tego?
<laughs> Co to kurwa jest?
Nie będzie kolorów u mnie, żeby była jasność.
Ktoś tu rysował blok, naprawdę wybitny rysunek, muszę przyznać.
<laughs> Co?
<laughs> Ja pierdolę, co to jest? Powiedzmy. <laughs> Nie wiem, co to jest, ale powiedzmy, że to to, o co chodziło.
Ja uważam, że moje rysunki są dojebane, więc jak ktoś nie zgadnie, to się załatwi.
<laughs> Rysowanie to moja pasja. <laughs>
Nie wiem, kto mi dał w ogóle to hasło, ale mam nadzieję, że dobrze będzie mi się wiodło w życiu.
No i na pewno. <laughs>
I ja trafiam zawsze takie hasła, w których jakbyś nie napisał żadnego słowa na tym, to by nikt się nie zorientował, o co chodzi, bo się nie da tego narysować fizycznie. <laughs> Niewykonalne po prostu.
A, to chyba dostałeś moje.
Oj tam. Karigoda tylko robi takie rzeczy. Taki jest właśnie.
Ja robię piękne rysunki.
<laughs> Naprawdę ładny głos. <laughs> Też tak myślę. <laughs>
O. Czas wam się kończy, panowie!
Do roboty.
Panowie, czas wam się kończy, panowie, panowie! Szybko, szybko, rysujcie, ostatnie kreski, kończy wam się czas.
Dwie osoby nie skończyły, nie.
I już oddaliście kartki.
No nieźle. Ajajaj.
Co to kurwa jest?
<laughs> Co? Piękne to jest. O nie.
<laughs> To jest pszczela żyrafa. <laughs> To jest pszczoła żyrafia. Oj. Dobra, bo tutaj brakuje pasków. Trzeba więcej pasków dorobić, żeby wszyscy wiedzieli, że to pszczela żyrafa. <laughs> Nie lubię.
To tak długo wam zajmuje.
Mam bardzo trudne hasło, wiesz?
Nie no, to jest świetne, co narysowałem. Nigdy nie narysowałem świetniejszego rysunku. <laughs>
Jestem załamana autentycznie. Żałuję, że podpięłam tablet.
Wpadka.
Nie no, daj spokój.
Rysujemy same dobre rysunki, o co ci chodzi?
Dlatego tak tryhardowała Gartika, wszystko jasne.
Tak.
Koniec? Ostatnia runda jest? Nie.
Teraz będzie ostatnia.
A teraz będzie ostatnia, dobra.
Co?
Co?
Co jest?
Żyrafa.
Co to ma być?
Nie lubię. Nie lubi czekolady.
<laughs> Muszę podłączyć myszkę.
<laughs> Dobra. Jak tam wam poszło, byczki?
A, bardzo dobrze.
Rewelacyjnie.
Bardzo, bardzo dobrze.
No to się cieszę.
Nie mogę się doczekać. Ej, źle napisałam.
A właśnie, ja też w sumie źle napisałem.
Miałam literówkę.
Ja chyba raz źle napisałem, bo mi się czas skończył, a chciałem zmienić.
<laughs>
Dobra, zobaczymy, jakie ekscesyjne rzeczy stworzyliście.
Coś czuję, że to będzie kiepskie.
Coś czuję, że to będzie epickie.
To będzie wspaniałe.
Wpadka zaczyna.
Fotowoltaika w bloku.
<laughs>
A, no od razu mi się skojarzyło, co nie?
A to było to,
Od razu wiadomo, że to było to.
Kupiła panele od Klary sobie.
Nie była Adrianna przypadkiem?
Dobrze.
Tak, zajebiście.
Zajebiście.
Wpadka zachwycony fotowoltaiką.
Zachwycony!
<laughs> No i praktycznie wyszło, co nie?
Cześć Marchewka.
Oho, Junior, coś tam.
Junior?
Wpatka kocha reptilańską skórę.
Co?
Idealnie!
Jestem zachwycona.
Junior skacze na trampolinie.
O!
O!
Trampoliny.
Junior był!
No a kto to? Przecież to ma białe włosy na swoim awatarze, tylko Junior.
No właśnie. No przecież to było pewne.
co nie?
Na trampolinie.
No jaka wpatka!
Jaka wpatka, to Junior był, widać, że od razu było.
Żyrafa na trampolinie.
No nie, to nie jest zła żyrafa na trampolinie. O, no jak ładnie wyszła tutaj, co nie?
Jakby jeszcze kolory były.
Żyrafa na trampolinie skacze zawadiacko.
O, ładnie skacze.
Uuu.
Zawadiacko.
Zawadiacko, ale to widać po jej twarzy.
Ładnie.
Muszę zmienić awatar na żyrafę w takim razie.
Zmienili może Juniora może na...
Otwiera swój klubik skacze.
<laughs> Karigoda.
Idę się naebać do klubu Cargo.
Czemu eybi?
Ej, widzę
No bo brązowe włosy.
No to co, że brązowe włosy?
O.
Bladii albo Karigoda idzie do Karigoda crubu i ślini.
Zajebiste Bladi lub Karigoda.
Karigoda Club.
Wyszło, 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 wyszło.
Wiadomo.
Prawie wyszło, no.
Zajebiście wyszło.
Wpatka Professional Valorant Player.
A, to to było.
O nie, ja wiem, jak to się skończy.
Valorancie.
Ja wiem, jak to się skończy.
Nie wiem, co to jest Sadże, no więc dałem książkę, no saga, no. Sagę, myślałem, że chodzi o książkę.
Żyrafa nie lubi jeść.
A ja narysowałem żyrafo pszczołę. Nie lubię.
Wpadkę najłatwiej.
Nie no, żyrafę widać.
Pojebie z zebrą, uwielbiam.
Ale to ostatecznie żyrafa przetrwała, ale nie, niestety.
<laughs> Nie lubię.
Nie, ale żyrafa przetrwała, no.
Żyrafo pszczoła.
Zobaczymy, co O!
Widzowie Eybiego w dżungli.
Dobra,
Widzowie
Na szczęście wpadło na mnie.
Dokładnie o taki rysunek mi chodziło.
Game są super.
Ej, widzowie Eybiego, jesteśmy super.
Ja liczyłem, że do Bladiego trafi to hasło.
O nie!
Armia widzów goni raki.
Goni raki!
No to niezły krab, powiem szczerze.
A, widzowie Eybiego.
Crab Game został, nie?
No. Widzowie Eybiego tacy są, bardzo agresywni.
Małpy skaczą na trampolinie.
No jest.
O, to ktoś nie zna małpy.
A,
To fajne małpy wyszły.
Zaraz będą lepsze.
No nie no.
Dwa szkielety.
No widać, że to są szkieletomyszki. Co?
Co to są za
Eybi,
Koty skaczą na trampolinie.
ale żeś tutaj, Eybi. No, poleciałeś trochę z tym rysunkiem.
Kurwa, szczurki.
Szczurokoty skaczą na trampolinie.
Szczurokoty.
Myślę, że to mogły być koty. Dobra, Junior, wierzę w ciebie.
Mają łóżka.
Mama łyga.
O Boże, nie.
A ja wiem, jak to się skończyło!
Ale ja się tak zagubiłem z tą łotwą.
Mama i
Ja się tak mocno zagubiłem.
To było IQ 200!
To było dobre, naprawdę to było dobre.
Twoja stara wygrywa igrzyska.
Ja się zastanawiałem nad
Dziwne, że nikt pyrki nie ma.
Twoja matula robi skok od
Ale jak daleko jest od mama łyga do twoja stara wygrywa igrzyska olimpijskie? Naprawdę blisko do mama ryga, okej?
Było dobrze, było dobrze.
Było elegancko.
Początek był dobry.
No,
Twoja stara wygrywa Igrzyska Olimpijskie w Łotwie.
No dawaj, jest kozacko. Świetnie się bawimy.
Jest fajnie, nie?